Program dostępny także w Polsat Box Go.
Ulice są pełne pieniędzy i kobiet. Mogą być nasze, trzeba tylko złapać okazję. Musimy kogoś zabić i będziemy jak oni.
Niesamowite pojedynki i potężne uderzenie humoru. Kung Fu Szał w środę o dwudziestej drugiej. Olga Bołądź, Michał Żurawski,
Interesy ze mną to czysta przyjemność.
Andrzej Zieliński,
Niebo w gębie, gęba w niebie.
Aleksandra Domańska
To jest raczej niby korona Kazimierza Wielkiego.
oraz śmietanka polskiego aktorstwa w komedii mistrza Juliusza Machulskiego. Wolta w czwartek o dwudziestej drugiej.
Dla ciebie góry przeniosę, przepłynę oceany, złe chmury przegonię, pokonam huragany. Jedno słowo.